Dobra, jesteśmy, działamy sobie z Sokołem. Mamy nową chłodnicę, będziemy dawać znać, jak wygląda sytuacja dalej. Wygląda dobrze?
Co? Tak, tak, tak.
<laughs> Rokuje. Rokuje. Czyli tu powinna być rurka, taka jak tu. Tak. Ona się urwała. A teraz mamy funfelnówkę. Została ci w tym.
Mam tu opanowany dosyć dobrze ten temat.